W świecie kosmologii ostatnio zrobiło się gorąco. Naprawdę gorąco. Zapomnijcie o spokojnych debatach w zakurzonych gabinetach. Dziś to pole bitwy, na którym najtęższe umysły naszej planety niczym potężni magowie rzucają w siebie zaklęciami w postaci skomplikowanych równań matematycznych. Firebole w formie prac naukowych latają nad naszymi głowami, a stawką w tej bitwie jest ostateczny los koncepcji końca wszechświata. Po jednej stronie barykady stoi nieco ponura wizja, którą znamy od lat. Wszechświat, który narodził się w wielkim wybuchu, rozszerza się i będzie to robił już zawsze, aż ostatnie gwiazdy zgasną, a cała energia rozproszy się w zimnej, wiecznej ciemności. Po drugiej stronie jest idea o wiele bardziej poetycka, niemal romantyczna. Idea wszechświata cyklicznego, kosmosu, który umiera i odradza się w nieskończonym cyklu wielkich wybuchów, niczym mityczny feniks z popiołów. To wizja, której najsłynniejszym orędownikiem jest noblista Sir Roger Penrose. I właśnie w tę piękną wizję uderzył niedawno nowy, potężny pocisk. Fizyk z Uniwersytetu Kalifornijskiego w Berkeley, Raphael Bousso, twierdzi, że ma dowód. Dowód na to, że cykle są niemożliwe, że wielki wybuch nie może się powtórzyć, że nasz wszechświat musi się skończyć raz na zawsze. Ja nazywam się Piotr Kosek i zapraszam do świata kosmosu i nauki. Zacznijmy od samego sedna tej kosmicznej batalii. Raphael Bousso, opierając się na pracach samego Penrose'a, opublikował dowód, który, jak sam twierdzi, kategorycznie wyklucza istnienie wszechświatów cyklicznych. Jego argument jest brutalnie prosty. Jeśli nasz wszechświat, napędzany dziś tajemniczą ciemną energią, kiedyś zwolni, zatrzyma się i zacznie kurczyć, to jego los jest przesądzony. Nie będzie żadnego odbicia, żadnego nowego wielkiego wybuchu. Zamiast tego cała materia, cała energia, cała przestrzeń i cały czas zostaną zmiażdżone w jednym ostatecznym punkcie, w osobliwości. Koniec gry, kurtyna, nie ma kolejnego aktu. Żeby zrozumieć, skąd u Busa ta pewność i dlaczego jego argument wstrząsnął światem fizyki, musimy cofnąć się ponad sto lat i zejść do samego fundamentu naszego rozumienia kosmosu. A tym fundamentem jest oczywiście ogólna teoria względności Alberta Einsteina. To absolutna podstawa, bez której ani rusz. Mówi nam ona, że grawitacja kształtuje czterowymiarową czasoprzestrzeń. W jej myśl Ziemia krąży po elipsie wokół Słońca, ale w rzeczywistości po prostu porusza się po najprostszej możliwej drodze w zakrzywionej przez Słońce przestrzeni. No i to jest genialna myśl Einsteina. Grawitacja to nie siła, tylko geometria. To zakrzywienie czasoprzestrzeni przez masę i energię. Jak to ujął fizyk John Wheeler, materia mówi czasoprzestrzeni, jak ma się zakrzywiać, a zakrzywiona czasoprzestrzeń mówi materii, jak ma się poruszać. Ta zasada jest naszym kosmicznym podręcznikiem zasad, ale co się dzieje, gdy te zasady doprowadzimy do ekstremum? Wtedy właśnie na scenę wkracza osobliwość. A osobliwość to słowo, które fizycy traktują z mieszanką fascynacji, ale i przerażenia. To moment, w którym podręcznik zasad Einsteina przestaje działać. Równania ogólnej teorii względności, które tak pięknie opisują ruch planet i światło w odległych galaktykach, nagle dają wyniki pozbawione sensu. Nieskończoność.
Osobliwość to punkt o nieskończonej gęstości i nieskończonej krzywiźnie czasoprzestrzeni. To tak jakbyśmy w matematyce próbowali dzielić przez zero. Operacja jest niewykonalna, a wynik bezsensowny. Znamy takie obiekty z dwóch miejsc we wszechświecie. Po pierwsze, zgodnie z teorią czają się one w samych sercach czarnych dziur, ukryte za horyzontem zdarzeń. Po drugie, standardowy model kosmologiczny mówi nam, że cały nasz wszechświat narodził się z takiej właśnie osobliwości, nieskończenie małego, gorącego i trzecia ręka by się przydała, gęstego punktu, który nazywamy Wielkim Wybuchem. Osobliwość to fizyczny game over, to ściana, przez którą nie da się przejść. Dlatego właśnie teorie cykliczne tak bardzo starają się jej unikać. Pomysł odbicia wielkiego zderzenia, po którym następuje nowy wielki wybuch, to próba znalezienia sposobu na ominięcie tej ostatecznej ściany. A argument Bousso sprowadza się do stwierdzenia: tej ściany nie da się ominąć. Żeby zrozumieć dlaczego, potrzebujemy jeszcze jednego ostatniego elementu układanki. Jednego z najbardziej fundamentalnych praw w całej fizyce. Tym prawem jest druga zasada termodynamiki, a jej kluczowym pojęciem jest entropia. Brzmi skomplikowanie, ale idea jest niezwykle prosta i intuicyjna. Entropia to miara nieuporządkowania chaosu, albo mówiąc inaczej, rozproszenia energii w danym układzie. Wyobraź sobie swój pokój. Jeśli go posprzątasz, jest w stanie niskiej entropii, wszystko ma swoje miejsce. Jest porządek. Ale jeśli zostawisz go samemu sobie, a z czasem w sposób naturalny stanie się zabałagoniony, no to jego entropia wzrośnie. A teraz spróbuj poczekać, aż pokój sam się posprząta. Nigdy się to nie wydarzy. No chyba że mama ci go posprząta, no ale wtedy powinieneś się wstydzić. Druga zasada termodynamiki mówi, że w układzie izolowanym, a za taki możemy uznać cały wszechświat, całkowita entropia może tylko rosnąć lub pozostać stała. Nigdy nie może zmaleć. To prawo jest tak fundamentalne, że definiuje kierunek upływu czasu. Czas płynie od porządku do chaosu, od niskiej entropii do wysokiej. To jest właśnie termodynamiczna strzałka czasu. I to właśnie ta nieubłagalna strzałka jest ostateczną bronią, finalnym fireballem, którego Raphael Bousso użył w swoim dowodzie. Teraz możemy połączyć wszystkie kropki i zobaczyć, jak wygląda atak Bousso na cykliczny wszechświat. Krok pierwszy. Kurczący się wszechświat tworzy horyzonty. Gdyby nasz kosmos zaczął się kurczyć, cała materia i energia byłyby ściskane w coraz mniejszej objętości. Światło miałoby coraz mniej miejsca na podróż. W pewnym momencie, podobnie jak w przypadku zapadającej się gwiazdy, powstałyby regiony, z których światło już nie mogłoby uciec. Powstałyby horyzonty zdarzeń, identyczne jak w czarnych dziurach. Krok drugi. Horyzonty oznaczają osobliwości. To jest bezpośrednia konsekwencja słynnego twierdzenia o osobliwościach, które lata temu udowodnił nie kto inny, tylko właśnie Roger Penrose. Mówi ono, że gdy tylko w czasoprzestrzeni pojawi się uwięziona powierzchnia, czyli horyzont zdarzeń, Powstanie osobliwości jest już matematycznie nieuniknione. I tu dochodzimy do sedna. Przez lata fizycy mówili: okej, klasyczna teoria tak mówi, ale wtedy na pewno wkroczy jakaś magia kwantowa i wszystko naprawi. Mówili, że w ekstremalnych warunkach grawitacja kwantowa zapobiegnie powstaniu osobliwości i pozwoli wszechświatowi się odbić. To właśnie ten argument magii kwantowej atakuje Bousso. Jego kluczowy wkład to pokazanie, że ten mechanizm ratunkowy nie zadziała, jeśli będziemy szanować drugą zasadę termodynamiki. Bousso dowodzi, że aby pozbyć się osobliwości i umożliwić odbicie, wszechświat musiałby w jakiś sposób obniżyć swoją całkowitą entropię, a to jest absolutnie zakazane. Stawianie kosmicznej waluty, przypominam, że za jedną spłaciłem cały dług Ziemi względem Jowisza, przeciwko drugiej zasadzie termodynamiki to w fizyce najgorszy możliwy zakład. Bousso w genialny sposób połączył informację kwantową z geometrią. Jego twierdzenie mówi, że jeśli w danym regionie upakujemy zbyt dużo informacji, czyli zbyt dużo entropii, to grawitacyjna odpowiedź czasoprzestrzeni jest tylko jedna. Musi powstać osobliwość. Oczywiście, jak każda przełomowa praca, i ta ma swoje ale. Bousso nie korzysta ze standardowej drugiej zasady, ale z jej uogólnionej wersji, która uwzględnia tak zwaną entropię grawitacyjną, czyli koncept, którego do końca jeszcze nie rozumiemy. Co więcej, jego dowód działa tylko tak długo, jak długo możemy w ogóle mówić o gładkiej, geometrycznej czasoprzestrzeni. Jeśli w momencie odbicia sama struktura rzeczywistości rozpuszcza się w jakiejś kwantowej pianie albo czymś w tym stylu, no to twierdzenie Bousso traci zastosowanie. Mimo to jego praca jest potężnym ciosem, no bo tutaj musimy znowu, widzicie, nadbudowywać to jakimiś koncepcjami kwantowymi, które będą nam usprawiedliwiać ten właśnie fakt, na który Bousso wskazuje. Ale czy jest to naprawdę nokautujący cios? Żeby to ocenić, musimy dokładnie przyjrzeć się teorii, w którą celuje. Poznajmy konforemną kosmologię cykliczną, w skrócie C C C, nie mylić ze sklepem z butami, czyli wielką wizję Sir Rogera Penrose'a. To jedna z najbardziej eleganckich i odważnych idei we współczesnej nauce. Według Penrose'a nasz wszechświat, nasz wielki wybuch to tylko jeden z nieskończonej serii eonów. Każdy eon zaczyna się wielkim wybuchem i rozszerza przez niewyobrażalnie długi czas, ale w przeciwieństwie do innych modeli cyklicznych, wszechświat Penrose'a nigdy się nie kurczy. Jak więc możliwe jest przejście od końca jednego eonu do początku drugiego? Tu właśnie tkwi magia tej teorii. Penrose zauważa, że w bardzo, bardzo odległej przyszłości naszego eonu, po trylionach lat, wszystkie cząstki posiadające masę, protony, elektrony, ostatecznie się rozpadną. Zostaną tylko cząstki bezmasowe, głównie fotony, a we wszechświecie pozbawionym masy dzieje się coś zdumiewającego. Pojęcia takie jak rozmiar i czas tracą swoje fundamentalne znaczenie. Wyobraźcie sobie, że patrzycie na wszechświat przez magiczny obiektyw, który widzi tylko kształty i kąty, ale jest kompletnie ślepy na odległości i skalę. Przez taki konforemny obiektyw nieskończenie wielki, pusty i zimny wszechświat z końca jednego eonu wygląda dokładnie tak samo jak nieskończenie mały, gęsty i gorący stan na początku kolejnego eonu. Koniec staje się początkiem. To matematyczne przejście nazywane przeskalowaniem konforemnym pozwala wszechświatowi gładko przeskoczyć z jednego eonu do drugiego, bez potrzeby kurczenia się i bez napotykania klasycznej osobliwości. I tu dochodzimy do punktu zwrotnego w naszej opowieści, do luki w dowodzie Bousso, która może być asem w rękawie Penrose'a. Cały argument Bousso, cała jego potęga opiera się na jednym fundamentalnym założeniu. Entropia w izolowanym układzie zawsze rośnie. Ale cała idea konforemnej kosmologii cyklicznej opiera się na hipotezie, że to prawo, choć prawdziwe dla materii, ma jeden kosmiczny wyjątek. Ten wyjątek dotyczy entropii samego pola grawitacyjnego. Penrose sformułował coś, co nazywa hipotezą krzywizny Weyla. W uproszczeniu jest to jego propozycja na to, jak działa entropia grawitacyjna. Na początku naszego eonu, w Wielkim Wybuchu, wszechświat był niewiarygodnie gładki i uporządkowany. Miał bardzo niską krzywiznę Weyla, a więc niską entropię grawitacyjną. W miarę upływu czasu grawitacja zaczęła działać, materia zaczęła się zlepiać w gwiazdy, galaktyki i czarne dziury. Pole grawitacyjne stało się skomplikowane, chaotyczne. Jego entropia wzrosła. I tu wkracza magiczne przejście konforemne. Według Penrose'a ten proces wymazuje skomplikowaną strukturę pola grawitacyjnego z końca eonu, resetując krzywiznę Weyla do zera na początku następnego. Innymi słowy, model Penrose'a ma wbudowany kosmiczny przycisk reset dla entropii grawitacyjnej, a to oznacza, że fundamentalne założenie Bousso, że entropia musi zawsze rosnąć, po prostu nie ma zastosowania do modelu C C C. To tak jakby Bousso udowodnił, że nie da się wyjść z zamkniętego pokoju, podczas gdy Penrose twierdzi, że na końcu czasu ściany tego pokoju po prostu znikają. Obaj mają rację, ale w ramach zupełnie innych zestawów reguł, a my nie wiemy, które są prawidłowe i czy w ogóle któreś są. Cała ta teoretyczna bitwa nabiera rumieńców, gdy spojrzymy na najnowsze dane obserwacyjne. Przez ostatnie dekady byliśmy przekonani, że ekspansja wszechświata przyspiesza w stałym tempie, napędzana przez stałą kosmologiczną, niezmienną ciemną energię, jak to teraz nazywamy. Taki scenariusz prowadziłby do wiecznej ekspansji i śmierci cieplnej, co czyniłoby całą debatę o kurczeniu się i odbiciu czysto akademicką. Ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku teleskop DESI, czyli Dark Energy Spectroscopic Instrument, dostarczył dane, które mogą wszystko zmienić. Pojawiły się pierwsze, wciąż niepewne, ale niezwykle intrygujące wskazówki, że ciemna energia wcale nie jest stała. Wygląda na to, że jej siła może słabnąć z czasem. Jeśli te obserwacje się potwierdzą, konsekwencje będą gigantyczne. Oznaczałoby to, że w dalekiej przyszłości grawitacja może ponownie wziąć górę, zatrzymać ekspansję i zmusić wszechświat do kurczenia się w wielkim kolapsie. To sprawia, że pytanie odbicie czy osobliwość przestaje być teoretyczną zabawą, a staje się realnym problemem dotyczącym przyszłości naszego kosmosu. Oczywiście nie będzie dotyczyć nas, ale warto takie rzeczy wiedzieć. Jednocześnie zwolennicy Penrose'a nieustannie poszukują dowodów na istnienie poprzedniego eonu.
szukając w kosmicznym mikrofalowym promieniowaniu tła specyficznych anomalii, tak zwanych punktów Hawkinga, śladów po wyparowujących supermasywnych czarnych dziurach z poprzedniego wszechświata. Jak na razie wyniki tych poszukiwań są niejednoznaczne i gorąco debatowane w środowisku naukowym. To wszystko brzmi jak jakieś science fiction, ale jest bardzo mocno umocowane w matematyce, w obserwacjach, w tym wszystkim, co udało nam się zgromadzić, a co dotyczy tego, jak wszechświat działa. I ten news bardzo klarownie i jaskrawo pokazuje nam, jak wygląda nauka, jak wygląda dochodzenie do prawdy. Zobaczcie, mamy w tym momencie kilka wojujących ze sobą modeli. Kilka modeli, które nie są wymyślone na kanapie. To są modele, które sprawdzają się w pewnych aspektach, są poddawane pewnym dowodzeniom i tam działają. Jeden i drugi, a jednak mówią o czymś zupełnie innym, są sobie przeciwstawne. I tak naprawdę potrzebujemy coraz więcej puzli, coraz więcej odkryć, coraz więcej obserwacji, żeby to wszystko poukładać. Zobaczcie, jak bardzo jest to skomplikowane. Nic więc dziwnego, że nie patrzy się z jakimś szczególnym zainteresowaniem na takie kanapowe wymysły, gdzie ktoś, nie będąc nawet świadomym tego, jak dużo zmiennych tak naprawdę tutaj opracowuje się, żeby wyjść do takiego modelu, wymyśla, że to na pewno nie działa, a wszechświat działa w ten, w ten, w ten i w ten sposób. Szczerze mówiąc, efekt Krugera-Dunninga at its finest, że tak powiem. To już wszystko w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Bardzo serdecznie wam dziękuję. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tej sytuacji. Być może rozwinie się jakaś bardzo ciekawa dyskusja. Widzimy się w kolejnych Astroshortach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.